Jak zmaksymalizować ekonomiczne i społeczne korzyści związane z morską energetyką wiatrową w polskiej części Bałtyku? Czego możemy się nauczyć z doświadczeń rynku brytyjskiego? To temat naszej debaty, debaty Rzeczpospolitej. Wielka Brytania jest liderem, jeżeli chodzi o tak zwany offshore, czyli morską energetykę wiatrową. Jest czym się inspirować i czego po prostu się uczyć. Właśnie, czego się uczyć? O tym rozmawialiśmy podczas naszej debaty.
Polska jest obecnie w przededniu wielkiej fali inwestycyjnej, jaką oznaczać będzie rozwój morskiej energetyki wiatrowej na naszej części Bałtyku. Chodzi tutaj o inwestycje rzędu dziesiątek miliardów złotych. Mówi się, że mogą w Polsce, na polskiej części właśnie Morza Bałtyckiego mogą powstać farmy wiatrowe o mocy nawet 30 gigawatów. Oznacza to ogromną szansę. Z jednej strony rozwój gospodarczy, jaki stwarzają tego typu, jaki umożliwiają tego typu projekty, a jednocześnie dążenie do niskoemisyjnej energetyki, a w przyszłości neutralności klimatycznej. I z punktu widzenia kraju takiego jak Polska trzeba dzisiaj dobrze przemyśleć i dobrze poukładać ramy regulacyjne dla tego sektora.
Monitorując rozwój rynku morskiej energetyki wiatrowej na poziomie Unii Europejskiej, dzisiaj wiemy, jak ważny jest udział zagranicznych inwestorów w tworzeniu tych rynków w całej Europie. To te rynki, przykładem Wielkiej Brytanii, które wpuściły jak najwięcej krajów do budowy nie tylko samej infrastruktury energetycznej, ale też do całego łańcucha budowy właśnie produktów dla sektora morskiej energetyki, dzisiaj mogą cieszyć się z największych sukcesów i największej mocy zainstalowanej. W tych krajach również widzimy największy udział innowacyjnych produktów, tych o największej mocy zainstalowanej. Dlatego tak ważne jest czerpać korzyści z tych dobrych przykładów, które ponad 10 lat rozwoju morskiej energetyki w Europie powinniśmy implementować do naszego kraju i tym właśnie jest udział zagranicznych inwestorów w naszym kraju.
Wielka Brytania ma duże osiągnięcia na polu rozwoju morskiej energetyki wiatrowej. Jest dziś liderem europejskim i ma najwięcej mocy zainstalowanych w tym sektorze energetyki. Czynniki sukcesu, jakie pozwoliły Wielkiej Brytanii osiągnąć ten stan, to przede wszystkim strategia neutralności klimatycznej, którą Wielka Brytania ogłosiła i zamierza osiągnąć do 2050 roku. W ślad za tą decyzją poszły oczywiście rozwiązania regulacyjne, czyli system wsparcia dla morskiej energetyki wiatrowych oparty o kontrakty różnicowe i odbywające się regularnie aukcje, przetargi na dostawę nowych mocy w morskiej energetyce wiatrowej. Ale też trzeba powiedzieć, że punktem startu dla morskiej energetyki wiatrowej był bardzo silny sektor przemysłu wydobycia ropy i gazu na Morzu Północnym, a także towarzyszący mu przemysł morski, przemysł ubezpieczeniowy i finansowy. Wielka Brytania także podpisała wewnętrznie tak zwane porozumienie sektorowe, które jest pewną umową sektorową pomiędzy rządem a przemysłem do osiągnięcia pewnych celów w zakresie rozwoju morskiej energetyki wiatrowej.
As SSE Renewables, we see development of offshore wind and the development of the supply chain as two things that run in parallel. We have ambitious plans to develop offshore wind and already have done so in the UK. And to enable that, we have made significant investment in local facilities, investing 15 million in a tower factory in the north of Scotland, as well as providing seed funding for a blade factory that allowed GE to build a factory to build blades in the northeast of England. So we see the development of offshore wind and the supply chain as really as one and the same thing.
My chcemy ze strony Acciony w rozwój tego rynku włożyć naszą myśl technologiczną i to jest myśl polska, do której potrzebujemy też wsparcie inżynierów międzynarodowych, no i potrzebujemy oczywiście wsparcia finansowego przez międzynarodowe organizacje czy przez korporacje Acciony. Także lokalne rozwiązanie do lokalnego zastosowania i myślę, że to spowoduje też przyspieszenie rozwoju rynku w Polsce. My mamy współpracę z firmą SSE Renewables, która ma kompetencje i budowy, i eksploatacji morskich farm wiatrowych w Wielkiej Brytanii. I wydaje nam się, że to jest takie dobre połączenie doświadczeń i kompetencji obydwu firm i razem stanowimy znacznie większą wartość dodaną dla rozwoju polskiej energetyki morskiej.